Może zdanie, dlaczego kandyduję. Myślę, że żyjemy w takich trochę przełomowych czasach, gdyż teorie spiskowe szybko odchodzą i stają się faktem. Myślę, że też nadchodzi taki czas jakby powiedzmy bohaterów, waleczności. W ostatnich latach też właśnie tutaj dzięki Justynie so, Socha, dobrze, bo Sosze coś chyba się nie wymawia tak. Też towarzyszyliśmy właśnie na ulicach w tych protestach i, i w tym się po prostu dobrze czułem. I, i ten czas, jaki prawdopodobnie nam szykują globaliści i tak dalej, będzie właśnie takim czasem walki. No i dlatego właśnie kandyduję i, i też was tutaj proszę wszystkich, czy którzy nas oglądają, czy to jesteśmy na miejscu, żebyście nas wspierali. Nadchodzi teraz ostatnie dwa tygodnie kampanii. Nie, niezależnie, czy to jesteśmy z Korony, czy od Korwina, czy, czy z Ruchu Narodowego. Wspierajmy po prostu tą listę tych działaczy, bo jeżeli teraz tu nikt nie wejdzie na przykład w Poznaniu, no to kiepsko. Jeżeli tak w innych też województwach, okręgach będzie, to też no, musi być, muszą być posłowie, jaki by nie był, muszą być od nas posłowie, bo idą czasy ciężkie po prostu. Także potrzebujemy nasz, na pewno waszego wsparcia. Wszystko. Dziękuję.